Jest kolejny sondaż przed drugą turą wyborów prezydenckich w Polsce. Sondaż przeprowadzony przez Opinia24 i ten sondaż jest naprawdę bardzo ciekawy. Moi drodzy, widzicie go przed swoimi ekranami teraz. Deklaracja poparcia w drugiej turze wyborów prezydenckich na Karola Nawrockiego 47% wyborców, na Rafała Trzaskowskiego 45% wyborców, 8% badanych nie wie, na kogo odda swój głos. I o te 8% badanych będzie tu toczył się cały bój. Jest jeszcze inne badanie, co ciekawe, pracowni SW Research dla Rzeczpospolitej. Badanie, z którego wynika, że większa liczba obywateli wierzy w to, że wygra Rafał Trzaskowski. No ale cóż, badania można przeprowadzać w różny sposób. Wierzyć w to, że wygra Trzaskowski, a oddać głos to też są zupełnie inne badania. Kilka opinii. Albo to jest zrobione, bo to podobno na zlecenie TVN24 jest zrobione, albo to będzie teraz wypuszczane dlatego, żeby zmobilizować wyborców Rafała Trzaskowskiego w obawie przed zwycięstwem Karola Nawrockiego, albo wreszcie badania są urealnione i pracownie muszą wykazywać po prostu realny stan. Pracownie pracują tak, żeby pokazywać poparcie społeczne. No i rzeczywiście ze statystyk wychodzi, że na dziś większe poparcie ma Karol Nawrocki. Dobra wiadomość. Nie dać się podzielić po prawej stronie, nie dać się zdemobilizować i wtedy na pewno Rafał Trzaskowski nie będzie prezydentem Polski. I chyba to na dziś powinno być dla nas najważniejsze.